Uprawa warzyw kapustowatych nie jest łatwa. Wymaga dużej wiedzy i dużego zaangażowania, również w ochronę i zabezpieczanie plantacji przed dużą presją owadów szkodliwych. W ostatnich latach plantatorzy mogą spodziewać się, zwłaszcza lokalnie, dużego zagrożenia ze strony bielinków czy piętnówek, ale na pewno zmorą jest dzisiaj tantniś krzyżowiaczek. Występujący gradacyjnie, a więc bardzo licznie, bez wcześniejszego stopniowego wzrostu swojej liczebności gatunek nalatuje na plantację roślin kapustowatych w wielu terminach. Gatunek ten generuje 3, a nawet 4 pokolenia w ciągu roku, częściowo nakładające się, a jego gąsienice intensywnie żerują zawsze na spodniej stronie blaszki liściowej. Bardzo duża liczebność może skutkować bardzo dużymi stratami na plantacjach czy to brokułów, czy kapusty, czy innych warzyw kapustowatych, ale również na przykład rzepaku ozimego. W jaki sposób zatem zabezpieczyć swoje plantacje i przygotować się na tak dużą presję szkodników? Firma BIO-GEN proponuje dzisiaj nowoczesne rozwiązanie. Preparat ERUCA, w 100% biologiczny, preparat oparty na pożytecznych mikroorganizmach, zawierający w swym składzie tylko pożyteczne bakterie. Preparat zastosowany na plantacji tworzy niekorzystne warunki dla rozwoju właśnie gąsienic niechcianych gatunków, a więc tantnisia krzyżowiaczka, bielinków czy piętnówek. Preparat ERUCA to preparat w 100% biologiczny, nie zawierający w swym składzie absolutnie żadnych substancji czynnych syntetycznych środków ochrony roślin. Stosowanie tego preparatu z jednej strony pozwala nam zabezpieczyć plantację przed niechcianymi szkodnikami, stworzyć niekorzystne warunki do żerowania gąsienic bielinków, piętnówek czy właśnie tantnisia krzyżowiaczka, ale z drugiej strony ważnym aspektem stosowania tego preparatu jest uzyskanie plonu bez pozostałości środków ochrony roślin.